Mi suba.
Rama pancake.
Jakoś. Co? U mnie działa wszystko. O, smartphone.
Bym ci zrobił, ale ja nie wiem, w czym masz problem.
Rama...
Musisz mi powiedzieć, w czym masz...
Rama pierwsza.
No jaki masz problem? Pokaż to. Długo ci to zajdzie, bo bym chciał się wyszczeć. Nie wiem. No. No ale co, co, ale co ci przy czego, co chcesz mieć? No. No bo to ty musisz... No ci kurwa ja pomogę, uważaj na słowa. Na YouTube'a sobie. Tak, żebyś wiedział. Nie wyzywaj swego. No i masz live'a, no. Jaki też problem? Od minuty pięćdziesięciu, od dwóch minut masz live'a. No tak. Chodź tam. Live'a, no. Jaki też problem? Od minuty pięćdziesięciu, od dwóch minut masz live'a. To jest opóźnienie trochę. No. No to wejdź w O B S a. Wejdź w O B S a. No wejdź tam to. Mikrofon, wejdź, wejdź tam ustawienia to.
Halo.
No i teraz sobie będzie słychać.
O. Mi laguje coś to.
Lagi masz jakieś.
Dobra, trudno. To nie muszę widzieć.
Będzie działać, chill.
Ja na telefonie będę to sprawdzał.
Dobra, chodź tam na...
A wpiszesz, dasz mi streama drożdża i wyjdziesz na mojego live'a? Bo Oli chociaż, czy Oli kurwa z tej
Oli.
Macie o dwadzieścia koła battle pan z
karty.
Oli Patrima.
pancake'iem. Poczekaj.
Oli, zobaczysz, czy mam streama?
No to sobie zobacz na tym.
Na telefonie mi nie pokazuje. Weź mi zobacz.
Patrima.
Weź zobacz, Alan u mnie.
Już. No bo ja to sam nie ma nikogo ze mną.
Li Pancake Rama.
Alan, sprawdzisz?
Prawda, jaki ty masz nick?
Po prostu Ryziu.
Um, Pancake pierwszy, Rama drugi.
Rygier... Ryksiu.
Ryksiu.
Pancake pierwszy, Rama drugi.
No ale przez X. Tak.
Masz go?
Pancake win.
O, to masz.
Na co Hydra się obraził?
Masz.
Bo powiedzie... Mam? Weź mi napisz, kurwa niger.
Na co Hydra się obraził?
Dobra. Ja gdzieś jakiś nie są. Dobra, Oli.
Ryziu.
Alan żyje?
Macie battle o dwadzieścia koła.
Napisz.
Czekaj, mam jakieś lagi już teraz.
Lordzikiem.
Ryziu, na co ten się obraził?
No bo ja powiedziałem jego gruby.
Jaki tamten miał nick? Wracamy z kantem. Jaki, jak on miał to?
Twoja matka kurwa się pęto.
Na pewno powiedziane miał gruby się obraził?
Wracamy z...
No jestem.
Nie, Oli, Oli, co to jest?
Czekaj, na górę.
No i dupa.
Napisałem ci.
O, widzę, bez kitu.
Wracamy z... Ko.
Widzę?
Wy mi daj suba.
Ale są, są lagi trochę.
A teraz?
No to zawsze są lagi w tym O B S-ie jebanym.
Dobra, Oli, patrz streama, patrz ty.
Tato on. Wracamy z Knutem. Czekaj.
Czekaj, nawet ty nic nie robisz tam.
Wracamy z kok.
Na Twitchu se streamuj, człowieku.
A gdzie ja jestem u ciebie?
Na YouTubie.
No nie wiem, no ziomek, podejdź, bo ty masz za długi nick.
A, ej, Hydra, czy drożdży, czy Alan, ja jestem, ja jestem u ciebie tego?
dwadzieścia koła macie hosta. Szyszka o nic rama, a idziesz o coś?
Ryziu. Ryziu.
A wpiszesz, dasz mi streama drożdża i będziesz...
Biznesmenik.
Ryziu.
Szyszka o co? Szyszka o nic rama, a idziesz
Co ja?
Ryziu.
Gift się daje, jak ci nie daje.
Zrób se, żeby jeszcze, żebyś jednocześnie miał streama na Twitchu i
Gift, gift.
A wpiszesz, dasz mi
Biznesmenik.
na YouTubie, bo ja wtedy mam
Czekaj.
streama drożdża i będziesz...
takie podwójne wyświetlenia.
Szyszka o co? Szyszka.
Bo mi tam ten Waliza, co wbił, to on z Twitcha wbił.
Wracamy.
To się nie Waliza, ten drugi.
Już mi komputer wybuchnie.
Ten, co tam, ten, co tam full level był, pamiętasz?
No nie ma go, no.
Już mi komputer
Ten
Co tam
wybuchnie.
Cytango.
szyszka? Co ty chcesz w ogóle, no?
Ale to nic nie robi dosłownie, to nic nie zmienia.
Ziomek. dwadzieścia koła, dobra.
Ciekawie.
Milord Szyszka.
Ale to jest zmianki?
Milord.
Ja? No ja mogę na pusta grać, jak będą jakieś fajne battle.
Zapraszam, C H dwa.
W sensie będzie się, się będę po prostu giftować, jak będziemy przegrywać.
Milord pierwszy, Szyszka drugi.
Ja będę hostował, ja nie będę grał.
Mi-
Mój pierwszy D DoS. Ja to jestem zawsze lubię D DoS.
Milord win, chodź Milord. M czy Rama zgadzasz się za biznesmenika ten?
Kim jest Rama?
E, Czy Rama się zgadzasz za biznesmenika piętnaście koła? Macie battle o trzydzieści koła.
To jest warte. Przez to się nawet nie serwis za tyle.
dwadzieścia koła i trzydzieści koła i M czy Rama zgadzasz się za
Zgadzam, dobra.
Kim jest Rama?
biznesmenika ten? E, Czy Rama się zgadzasz za biznesmenika piętnaście koła? Macie battle o trzydzieści koła.
To jest warte. Przez to się nawet nie serwis za tyle.
dwadzieścia koła i trzydzieści koła i M czy Rama zgadzasz się za
Zgadzam, dobra.
Kim jest Rama?
biznesmenika ten? E, Czy Rama się zgadzasz za biznesmenika piętnaście koła? Macie battle o trzydzieści koła.
To jest warte. Przez to się nawet nie serwis za tyle.
dwadzieścia koła i trzydzieści koła. Ma się zgadzasz za biznesmenika piętnaście koła. Macie battle o trzydzieści koła.
To jest warte. Przez to się nawet nie serwis za tyle.
dwadzieścia koła i trzydzieści koła. piętnaście koła. Koła.
Warte. Przez to się nawet nie serwis za tyle.
dwadzieścia koła i trzydzieści koła. piętnaście koła. Koła.
Warte. Przez to się nawet nie serwis za tyle.
dwadzieścia koła i trzydzieści koła. piętnaście koła. Koła.
Warte.
Na te zmianki zapraszam C H dwa. Ja zazwyczaj hostuję. Halo.
Halo. Graty zmianki. Halo. Graty zmianki. Halo. Graty zmianki. Halo, graty zmianki. Halo, graty zmianki.
Hydra żywa.
Ty mi też suba nie dałeś poza tym.
To jest mały problem.
Co?
Bo mi chłopie to ja mam totalne w chuj lagi.
No to za słabe kompo masz na streamowanie.
Co?
Chyba że F P S albo ma za, yy, za słabego kompa masz na streamowanie. Musisz zmniejszyć F P S streama. W sensie albo masz za słabego
Ej, Ryziu, ty w ogóle streama masz?
Mam.
kompa, albo masz za słaby internet.
Ale to nie jest G.
Ryziu?
Ja mu to dać.
W sumie G już jest trzeba.
Macie o pięćdziesiąt koła battle. Idziesz, Milord, to ten wampiryzm?
Szyję, na szyję.
Oli, ty masz taki potencjał znalezienia hajsu z tego testowania.
Nie ma takiego ziomka! No ja pierdzielę. No nie da się mu dać w gifcie, bo on ma za długi nick. No nie ma go. Nie wiem, wracamy skok na tem. Musisz się do mnie odezwać, ziomek, no. Jak ja mam ci dać wina, jak ty nawet... No nie wiem, on jest przewalony jakiś. Jeszcze temu pewnie... O, Milordzik.
Ale mi Dawid dał u mnie na streamie, nie?
Fajnie. Zgadzasz się jako to Rama? Ile tam było zmianek? Osiem. Zgadzasz się to Rama jako pięćdziesiąt koła? <clears throat> Rama, napisz, czy się zgadzasz to jako pięćdziesiąt koła. Zgadzam, dobra. E, pierwszy... Pierwszy Milord, Rama drugi. Pierwszy Milord, Rama drugi, Rama win. dziewięćdziesiąt cztery.
Aj, aj, aj.
U ciebie jak Gracek idzie z streamem?
Ja piętnaście koła jeden, co dawaj.
O, Gracek!
dwadzieścia koła macie battle.
Gracek, spójrz w prawo.
dwadzieścia koła battle.
Spójrz w prawo, Gracek.
trzydzieści koła i dwadzieścia koła battle.
Racek, spójrz w prawo.
O, alimenciarz. O, alimenciarz, co to jest?
Cicho już.
Ryziu, ty już miałeś kogoś?
Weź to selni alimenciarz, bo nikt na to raczej nie pójdzie.
Nie.
Ja miałem kogoś, ale o dwa, o ten... Dwa pięćset wszedł i zmiankę jedną dał.
Oblicz ile to? Poczekaj, tylko odłożę ten. Jeszcze raz mi to daj, alimenciarz.
Tylko z kwitkiem
Szczerze
Chodź to jeszcze raz daj.
odesłałeś.
mogę mu to iść.
Daj to.
Co? To ja mam, czy ja mam ściszone w ogóle te
Z kwitkiem go odesłałeś.
A ty w ogóle streama masz?
No mam spis, Ryksiu. To zapisałem.
No świetnie.
Niepodpalenie. To jest dziesięć koła.
Ale ty, bo czekaj, bo jak wpisujesz Anarcha G G, to chyba nie ma.
No.
Moment. Anarcha G G na żywo.